Witamy w podcaście drugiej edycji projektu CEMS Leaders. Dzisiaj naszym gościem jest Weronika Michalska. Cześć Weronika.
Cześć.
Absolwentka SGH, członkini organizacji CEMS Club Warsaw. Na SGH studiowała finanse i rachunkowość, także metody ilościowe i informatyczne, potem na magisterce. Swoje umiejętności analityczne wykorzystuje na co dzień w pracy i obecnie jest w berlińskim zespole, odpowiada za globalną ekspansję w Bolcie i jest to generalnie biznes oparty na danych, dlatego właśnie tak dobrze się czuje w swojej roli. Więc może na sam początek chcieliśmy się cofnąć do lat studenckich i podobnie jak większość naszych słuchaczy byłaś właśnie członkiem CEMS Club Warsaw i aktywnie brałaś udział w wielu projektach i inicjatywach. Przepraszam. Jak wspominasz te lata?
Znaczy tak, no myślę, że to były świetne lata. Ja zaczęłam swoją przygodę z CEMS Klubem już na pierwszym semestrze licencjatu, więc no, jak tylko mogłam. I tak naprawdę byłam związana z organizacją do końca studiów, bo na ostatnim roku byłam w zarządzie organizacji, więc no, początkowo zaczynałam jako członkini różnych projektów, głównie byłam związana z CEMS Chance. Sama też pochodzę z małej miejscowości, więc myślę, że to był taki projekt, który gdzieś tam może najbardziej czułam. Zresztą sama też byłam uczestniczką w liceum tego projektu, więc tutaj z tym byłam związana najbardziej. Później byłam też mocno związana z finansami i tak trafiłam do zarządu i w zarządzie też odpowiadałam za finanse. Więc w skrócie tyle, jak zaczęło się z CEMS Klubem.
A czy myślisz, że takie właśnie udzielanie się w organizacji studenckiej i też tak naprawdę we wszystkich inicjatywach, które daje nasza uczelnia, Ci przyniosło jakieś takie korzyści w przyszłości? Czy uważasz, że było warto?
Myślę, że zdecydowanie, bo tak, po pierwsze poznajecie świetnych ludzi. Ja też właśnie jak dołączyłam do CEMS-u, czy generalnie jak najpierw dostałam się na SGH, poznałam już na obozie integracyjnym pierwszych ludzi, którzy ze mną wchodzili w ten tryb studiów. Później właśnie dołączyłam do CEMS Klubu i poczułam się jak ryba w wodzie. W sensie nigdy wcześniej w życiu nie poznałam ludzi tak, jakby to było takie moje poczucie, że oni są wszyscy podobni do mnie w pewnym sensie, ale jednocześnie czułam, że są to osoby, które bardzo mnie inspirują do działania i właśnie w tych projektach wspólnie się realizowaliśmy, więc to była świetna nauka współpracy, ale też takiej organizacji swojego czasu. Też w organizacji projektów myślę, że bardzo ważne są takie cechy menedżerskie, to znaczy może nie cechy, tylko umiejętności, bo jednak bardzo często są to projekty, gdzie naprawdę nadzorujecie pracę wielu, wielu osób, więc myślę, że to jest naprawdę taki fajny start, na przykład jeśli ktoś rozważa taką karierę jako menadżer w przyszłości.
Co jeszcze? Uczycie się też na pewno naprawiania fuck-upów, więc to jest <laughs> myślę bardzo cenna nauka, gdzie czasami trzeba improwizować. I co jeszcze? Więc no, generalnie jest to takie super wprowadzenie do szeroko pojętego project managementu. Jest to powiedzmy takie przygotowanie do przyszłej pracy. Gdziekolwiek byście nie pracowali, zawsze trzeba umieć sobie zorganizować swój czas, ale też czas innych.
Okej, jasne. A także w sumie wymiany, w których generalnie aktywnie uczestniczyłaś, bo byłaś i na Erasmusie, i na CEMS MIM, prawda? Gdybyś mogła nam pokrótce opowiedzieć, jakie doświadczenia tam w sumie zdobyłaś i czy pojechałabyś ponownie na coś takiego, jakbyś miała możliwość.
Tak, zdecydowanie. Jakby myślę, że generalnie wymiany i no, wszelkiego typu inicjatywy związane z wyjazdami zagranicznymi to jest nieodłączna część studiów, szczególnie biznesowych. Więc generalnie polecam wszystkim. Myślę, że jeśli ktoś no, nie miał szansy, nie uczestniczył w wymianie, to jest to coś, czego można żałować. Więc tak jak wspomniałeś, w trakcie studiów licencjackich brałam udział w Erasmusie, czyli spędziłam pół roku we Francji, w Toulouse dokładnie. Więc to było takie moje pierwsze, powiedzmy, większe doświadczenie, gdzie rzeczywiście na miejscu musiałam sobie wszystko sama zorganizować. Świetna okazja też do poznania ludzi no, z całego świata tak naprawdę. Więc zdecydowanie wychodzimy wówczas ze swojej strefy komfortu, ze swojej bańki i to jest coś, co najbardziej według mnie otwiera horyzonty. Więc tak, no to jest bardzo, bardzo cenne doświadczenie. I w tym momencie nie wyobrażam sobie tak naprawdę, żeby nie obcować na co dzień w takim środowisku międzynarodowym, bo to jest coś, co codziennie uczy mnie czegoś nowego, więc mega, mega cenna szansa, żeby właśnie w trakcie studiów skorzystać z tego i pierwszy raz dla pewnie większości osób jest to właśnie ten krok, gdzie możecie wyjechać gdzieś, poznać właśnie nowe kultury, możecie no, nabrać takiej całkowitej samodzielności gdzieś w zupełnie obcym państwie. Więc koniecznie jakby polecam, trzeba z tego korzystać. No i drugim takim krokiem był właśnie CEMS MIM. Tutaj no niestety mój semestr wyjazdowy przypadł na czas pandemii, więc miałam jechać do Tokio i owszem, miałam prowadzone zajęcia z Tokio, ale no niestety wszystko w trybie online. Ale tutaj z grupą osób, które były zlokalizowane w Europie z mojego semestru, z mojej kohorty, postanowiliśmy, że wyjedziemy gdzieś wspólnie do miejsca, które było otwarte, które było dostępne w czasie pandemii, więc wybraliśmy Maderę. I to była bardzo ciekawa inicjatywa, też polecam. Też to pokazuje, że nie warto się poddawać, że warto jednak szukać szans. No więc my dosłownie z dnia na dzień zarezerwowaliśmy dom na Maderze. Poznaliśmy się w Lizbonie przy bramce, każdy miał lot przesiadkowy.
Dosłownie no to był, w zasadzie spędziliśmy ze sobą miesiąc, nie znając się totalnie. To było naprawdę świetne doświadczenie z ludźmi, no, głównie z Europy, około 10 osób. No i tak, mieszkaliśmy razem przez miesiąc, no i też oczywiście mieliśmy zajęcia prowadzone z Japonii, więc był to bardzo, bardzo fajny czas.
Czyli wszystko dobrze się skończyło ostatecznie.
Tak, no może trudno to porównać z Japonią, myślę, ale tak, zdecydowanie było to też świetne doświadczenie.
To ja mam teraz pytanko tak naprawdę o początki Twojej kariery. Jaką ścieżkę wybrałaś i jak się czułaś jako taka osoba, która dopiero co wkracza na ten rynek pracy?
Mhm. Więc tak, ja zaczęłam swoją pierwszą taką poważniejszą pracę na trzecim roku licencjatu. To było tuż po mojej wymianie, więc też już na studiach miałam mniej przedmiotów, na które musiałam uczęszczać, więc mogłam to połączyć dość łatwo z pracą w pełnym wymiarze. I to był staż w finansach w jednej z firm FMCG. I tak, pracowałam tam 5 miesięcy, ale nie czułam, że jest to coś, gdzie pasuje. Nie czułam, że jest to coś, co mnie ciekawi. Te finanse były też tak związane z tym, że jednak studiowałam finanse i rachunkowość, więc tak myślałam, że to jest taka naturalna droga, ale no wyszło inaczej. Więc to też pokazuje, że po prostu nie zawsze ta pierwsza myśl jest poprawna, że warto próbować i warto, jeśli czujemy, że nie do końca to jest nasze miejsce, nie bójmy się po prostu rezygnować i próbować czegoś nowego, bo czasami wiem, że z perspektywy może studenta wydaje się, że ojejku, już poświęciłam, nie wiem, cały semestr na coś, no to teraz, nie wiem, już warto to kontynuować. Tak nie jest, w perspektywie całej kariery pół roku to jest nic, więc warto próbować sił w różnych miejscach, żeby zobaczyć, co nam tak naprawdę pasuje, co nas interesuje, gdzie mamy miejsce do rozwoju, gdzie mamy też ludzi, bo to jest też bardzo istotne, na jakich ludzi trafimy, którzy właśnie otworzą nam te ścieżki rozwoju. Więc tak, to ta pierwsza praca była taka ach, mech, że tak powiem, nie był to strzał w dziesiątkę. I po 5 miesiącach zaaplikowałam na kolejny staż, też w firmie FMCG, ale to było wsparcie sprzedaży. Nie wiedziałam, czego do końca się spodziewać. Było to coś innego na pewno, ale wciąż zostałam tam zresztą prawie 2 lata, bo ta praca była na tyle elastyczna, że mogłam to połączyć ze studiami magisterskimi, ale to też nie czułam, że jest moje miejsce. Było fajnie, miałam fajne warunki na to, żeby właśnie łączyć to ze studiami, ale na pewno nauczyłam się bardzo fajnie Excela, co dało mi właśnie szansę znalezienia w dość łatwy sposób kolejnej pracy, ale no, po prostu nie czułam, że to jest miejsce, gdzie mogę się dalej rozwijać, gdzie widzę siebie w przyszłości.
Dlaczego? Dlatego, że czułam, że jestem bloczkiem w układance, która by stała również bez tego bloczku. A jednak dla mnie osobiście ważne jest to, żeby czuć, że mój wkład jest ważny i rzeczywiście to ma duże przełożenie na to, co się dzieje w rzeczywistości. Więc to jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że ja też mam dużą potrzebę tego, aby produkt, na którym pracuję, był produktem, który sama, nie wiem, chętnie zarekomenduję albo sama używam. No tutaj tak nie było, więc to też było coś, gdzie miałam taki lekki zgrzyt i no, nie czułam, że po prostu w przyszłości też chcę się dalej z tym wiązać. Potem realizowałam studia z MSMIM, więc na ten czas nie pracowałam. No i po studiach już tak pod koniec tego ostatniego roku wiedziałam, że muszę zacząć szukać czegoś bardziej na poważnie. No i tu pojawił się problem, dlatego że na magisterce, tak jak już wcześniej wspominaliśmy, studiowałam MESI, wiedziałam, że lubię liczby, ale tak trudno było mi sprecyzować, co ja dokładnie chcę robić, bo chciałam robić trochę wszystko. Chciałam właśnie siebie popróbować w różnych miejscach. Wiedziałam, że nie chcę pracować w ogromnej korporacji, właśnie gdzie będę tym bloczkiem. No i tak sobie zaczęłam przeglądać. Dostałam właśnie ofertę z CEMS Clubu, więc to też kolejna płaszczyzna, gdzie CEMS Club się przydał. Więc właśnie chyba jakiś kolega wysłał po prostu ofertę pracy w Bolcie. No i tak sobie weszłam na stronę, zaczęłam czytać, mówię sobie, kurczę, to jest właśnie chyba to, co chcę robić. No i zaaplikowałam i to był właśnie strzał w dziesiątkę, bo przeszłam przez ten proces rekrutacyjny pozytywnie, dość szybko. I w sumie od samego początku czułam, że to jest coś, co mi się podoba, bo sam proces rekrutacyjny też był mocno analityczny, co mi się bardzo podobało. Sam home task był dla mnie bardzo, w sensie ja bawiłam się w trakcie home taska, w sensie to było dla mnie po prostu ciekawe zadanie do zrobienia. I więc ten wstęp już był fajny i potem rzeczywiście firma totalnie sprostała moim oczekiwaniom, więc to był po prostu mecz. No i tu jestem do dzisiaj.
Okej, jasne. A generalnie mając już też takie szersze pojęcie, szerszą perspektywę, to czym właśnie BOLT się dla Ciebie wyróżniał? I czy właśnie podejmując tą decyzję, że tam zostajesz, właśnie czujesz te perspektywy możliwości dalszego rozwoju?
Mhm. Tak, więc BOLT, myślę, że przede wszystkim ludzie. To jest też właśnie bardzo ważna rzecz, o której nie wspomniałam przy wcześniejszym pytaniu, a myślę, że też warto o tym wspomnieć, że ważne jest to, jakich ma się ludzi nad sobą. Dlatego, że to oni jednak kształtują ścieżki Twojego rozwoju. I owszem, my możemy się często starać, komunikować, ale jeśli jednak ten nasz menadżer nie będzie miał, nie wiem, czasu, no różnie, różnie w życiu bywa, tak? Nie będzie miał wystarczająco czasu, żeby poświęcić nam na nasz rozwój, szczególnie właśnie w tych pierwszych etapach jest to bardzo ważne, żeby mieć tego opiekuna nad sobą. Czy też, nie wiem, będzie to osoba, która nie będzie nam ufała i nie wiem, albo będzie bardzo nas kontrolowała, więc no różne, różne są sytuacje, więc myślę, że właśnie w Bolcie wyróżniało się to, że miałam naprawdę świetnych ludzi w zespole, ale też właśnie osoby nade mną bardzo mnie wspierały zawsze w rozwoju, dostawałam świetne projekty i też jakby myślę, że w tej firmie bardzo doceniana jest własna inicjatywa, więc jeśli ktoś ma, nie wiem, jakiś swój pomysł, potrafi go w dobry sposób uzasadnić, droga stoi otworem, żeby to zrealizować. Więc myślę, że to jest właśnie taka świetna, świetna cecha, że jeśli ktoś ma chęci i jakby ma jakiś właśnie fajny pomysł, jakby może się rozwijać nad czym chce tak naprawdę. Kolejna rzecz jest taka, że to jest firma oparta na liczbach. W sensie faktem jest, że każda decyzja jest podyktowana liczbami, co mi bardzo osobiście odpowiada, bo jestem umysłem analitycznym i jakby czuję to, co się dzieje w firmie, więc to jest też związane z jakąś kulturą firmy. Kolejny temat to na pewno to, że sama jestem użytkowniczką i lubię produkt, na którym pracuję i widzę też przyszłość na rynku, że wiem, że nasze usługi będą się dalej rozwijać, będą rosły na popularności i teraz jestem w ekspansji, więc też rozwijamy nowe rynki, więc na pewno widzę po prostu potencjał w firmie jako po prostu rozwoju firmy. Co jeszcze? Myślę, że Bolt też daje takie możliwości, że właśnie szczególnie jako taki, powiedzmy, młody pracownik, osoba, która wchodzi dopiero na rynek pracy, w tej firmie na pewno każdy może znaleźć swój kawałek podłogi. Właśnie to, że ja na samym początku, tak jak wspominałam, nie wiedziałam, co chcę robić, bo chciałam robić wszystko, to w tej firmie rzeczywiście mogłam się przetestować na wielu, wielu różnych płaszczyznach. Można mieć większy kontakt, nie wiem, z marketingiem, można bardziej pracować nad tematami prawnymi, można pracować, nie wiem, koordynować pracę jakiegoś tam zespołu, powiedzmy agentów zewnętrznych, więc też no jest naprawdę po prostu ogrom, ogrom rzeczy do zrobienia. Można też bardziej być związanym z finansami, więc jakby to jest, to daje, jakby ta firma daje naprawdę ogromne, ogromne możliwości i myślę, że właśnie przez pryzmat takiej osoby, która wchodzi na rynek pracy, to jest super ciekawe i dzięki temu można się naprawdę wiele, wiele nauczyć. Co jeszcze? Myślę, że to, że mamy dość płaską hierarchię i to jest też coś, co trochę przeszkadzało mi może właśnie we wcześniejszych firmach, w których pracowałam, że jednak ta hierarchia była dość mocno odczuwalna. No i jeśli mieliśmy menadżera, no to to był menadżer, który siedzi za biurkiem i w sumie taki intern to nawet nie może z nim pogadać, może mu powiedzieć dzień dobry i tyle. No to u nas jest jednak zupełnie inaczej, bo wszyscy siedzą przy tym samym stole, I ten kontakt, no nie wiem, z szefem, z mojego szefa jest dużo bliższy, w sensie naprawdę też są osoby, z którymi pracujemy, od których możemy się dużo nauczyć. No i ta kultura pracy generalnie jest taka luźna, co też bardzo, bardzo mi odpowiada i dobrze się po prostu w tym czuję.
Okej. A też już tak bardziej właśnie mówiąc o takim rynku międzynarodowym, wiemy, że właśnie w pewnym etapie już w swojej pracy musiałaś się przeprowadzić do Berlina, skąd teraz tutaj wspierasz globalną ekspansję Bolta. I czy takie przeniesienie życia do zupełnie innego kraju było dla Ciebie wyzwaniem, czy może czułaś taką ekscytację, że gdzieś kiedyś jednak o tym myślałaś?
Na pewno o tym myślałam i w sumie moje życie prywatne się tak ułożyło, że musiałam do tego Berlina się przenieść, a praca poszła za tym, więc też pokazuje, że BOLT daje super możliwości rozwoju, bo tak naprawdę decyzja o przeprowadzce była pierwsza, a za tym poszła decyzja o zmianie zespołu. Ale wracając do Twojego pytania, to patrząc na to, że już to doświadczenie międzynarodowe gdzieś tam mi w tej duszy grało, to było dość dla mnie naturalne, że no, myślałam o tym wcześniej, że chciałabym jeszcze w swoim życiu pomieszkać za granicą. Myślę, że dobrze czuję się właśnie w takich środowiskach międzynarodowych, bo to jest według mnie no, najlepsza okazja, żeby właśnie wyjść poza jakieś swojej strefy komfortu i no, to przede wszystkim otwiera bardzo, bardzo horyzonty, żeby zobaczyć, że ludzie różnie w życiu mają i generalnie można wyjść ze swojej po prostu bańki, więc to jest myślę bardzo, bardzo fajne, ale na pewno też challenge'ujące, więc to też akurat z mojej perspektywy jest duży plus. Więc tak, było to dość naturalne i myślę, że właśnie dzięki temu mojemu wcześniejszemu doświadczeniu, które zdobyłam dzięki naszej uczelni.
Okej, czyli uważasz generalnie, że nasza uczelnia, wymiany międzynarodowe, właśnie Erasmus i MIM, to są też takie rzeczy, które na pewno gdzieś tam pomogły Ci też w tej decyzji, a także gdzieś tam może spowodowały, że to podjęcie pracy było jakieś takie łatwiejsze, sprawniejsze?
Myślę, że jak najbardziej. Jakby, oczywiście SGH nie jest jedyną uczelnią, która proponuje wymiany, ale tylko jeśli chodzi o CEMS MIM, no to tylko u nas jest okazja, żeby wziąć udział w tym programie. Ja myślę, że jest naprawdę bardzo unikalny i naprawdę jeśli ktoś ma opcję, no to trzeba z tego korzystać. I tak, zdecydowanie, jakby to myślę, że jest po prostu kolejny krok, tak? Czyli mamy jakieś przygotowanie w trakcie studiów do tego i potem myślę, że zdecydowanie łatwiej wejść w to samo, tylko że na rynku pracy.
No dobrze, to ja myślę, że już powoli będziemy zbliżać się do podsumowania. Natomiast ja jeszcze chciałam zadać pytanko, jakbyś miała wybrać taką jedną wartość, której przez te wszystkie lata gdzieś tam po drodze się nauczyłaś, to co by to było?
Jedną, jedyną.
Jedną, jedyną.
Myślę, że, znaczy nie wiem, czy to jest wartość, ale po prostu, żeby próbować, żeby korzystać z szans, jakie się ma. Myślę, że tutaj na SGH jest dużo różnych opcji i żeby korzystać z wszystkich właśnie warsztatów, które oferują różni pracodawcy, właśnie z wymian, żeby próbować i nie bać się rezygnować, jeśli coś nie wychodzi. Nie wiem, czasami wydaje nam się, że no już nie upchnę nic tam w grafiku więcej, ale potem okazuje się, że no dobra, jednak mogę zorganizować tam godzinkę dziennie, żeby coś tam porobić nowego, a to wszystko wpływa na nasz rozwój i jakby warto po prostu podejmować różne inicjatywy, żeby potem nie mieć czego żałować w życiu.
Super, to w takim razie na takie zakończenie może jeszcze jakiś taki szybki zbiór rad dla naszych słuchaczy, jakiś zbiór myśli.
To tak podsumowując moją całą wypowiedź, to myślę, że przede wszystkim właśnie warto próbować. Warto też otwarcie komunikować. To jest coś, czego nie wspomniałam, ale chyba w trakcie wcześniejszej wypowiedzi, ale to też jest turbo ważne, żeby komunikować otwarcie swojemu przełożonemu, jakie ma się plany, nie wiem, czy chce się dalej iść w kierunku kariery menedżerskiej na przykład, czy nie wiem, interesuje nas jakiś konkretny obszar i po prostu otwarcie, naprawdę jasno od samego początku o tym mówić. Też, żeby być otwartym na feedback i krytycznie podchodzić do swojej pracy i też otwarcie o ten feedback pytać, bo nie zawsze jest to takie oczywiste, mimo że już mówi się o tym od dawien dawna, to nie zawsze jest to takie oczywiste, więc tak, pytajmy o to, jeśli to nie jest naturalne ze strony naszych współpracowników. Co jeszcze? No i żeby też nie bać się rezygnować. I no właśnie, też jest takie bardzo, myślę, że taka bardzo ważna rzecz, że czasami w trakcie studiów, też z swojej perspektywy mogę powiedzieć, wydaje nam się, że wszyscy już wiedzą, co chcą robić w życiu dalej, ale tak nie jest, w sensie próbujmy. I to, że nie wiem, na trzecim roku studiów nie wiesz, co chcesz robić, to nie jest nic złego. W sensie po prostu szukajmy, próbujmy i wtedy ta ścieżka w końcu się wyklaruje sama.
Dobrze, to dziękujemy Ci ślicznie za poświęcony nam czas, za wszystkie rady i za tę inspirującą historię.
Dzięki bardzo.